Cześć, piąteczka. Witamy w Lecim na Szczecin. Przedstaw się nam proszę i powiedz, co my tu będziemy robić.
Moje imię jest Piotr. Ja będę skakał.
Twój pop...
Marzenie moje, za dziecka skakałem na siano, a teraz będę skakał z spadochronu.
No i brawo, teraz będzie trochę wyżej, ale na trawę wylądujemy, nie na siano, bo jeszcze nie wysuszona.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Słuchaj, pamiętasz ze szkolenia trzy najważniejsze rzeczy?
Tak.
To jest uśmiech, lans do kamery.
Uśmiech. Some fun.
Właśnie.
Be happy.
Właśnie, tak będzie?
Oh yes, I'm crazy person.
<laughs> Piotrek, chcesz kogoś pozdrowić?
<laughs> O, pozdrawiam wszystkich, którzy potrzebują adrenalinę.
<laughs> Co, robimy wszystko w samolocie?
Tak, dziękuję.
Piotr,
I'm on top of the world now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the worries that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar.
Was so cool. Zajebiście. Było super, zajebiście. Was so cool. So cool. Magic. Everybody need try. Wszyscy muszą tego spróbować. Coś cudownego.
Powinni. Do góry ręce, do góry patrzymy, do góry, do góry, o tak, dokładnie będę leciał.
Ale piękny widok.
Sam sterujesz, zobacz, dam ręce tutaj.
Beautiful views.
Słucham?
View. Piękne widoki.
Piękne, no. A co ty masz z tym barkiem?
Ja mam krzywy kręgosłup i to może kry, krzywy kręgosłup, nie można tego, wiesz?
Co? A, okej.
No.
Tak założyłem się, wystraszyłem, kurde, bo wiesz.
No, no, no. A tu też się przestraszyłem, że nie polecę.
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams. Reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to
Oh yes.
To było jak skok na siano? Za dzieciaka?
Oh yes. Much better, much better.
<laughs>
Wstawaj, ziomu.
Thank you very much. Dziękuję bardzo.
Wstawaj.
O.
Ale mieliśmy przygodę, co?
O, zajebiście. Było super.
O to chodziło?
Chodź, foteczkę pamiątkową.
Dawaj tu do misia.
Tak jest. <laughs> Piona.
Jeszcze raz przepraszam, że nie powiedziałem, ale już teraz najwyżej każdemu przekażę, kurde.
Dobra robota.
Ja bym chciał.
Dawaj piątkę, bo jest super dzielny. Dzięki.
Good times are good living, come on and shout it out. Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm free of my soul.